Witajcie, nazywam się Mateusz Sas. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić ofertę Opolskiej Szkoły Arborystyki. Już w Polsce posiadamy pięć ośrodków szkoleniowych. Dzięki tak rozbudowanej sieci jesteście w stanie zawsze wybrać szkolenie jak najbliżej Waszego miejsca zamieszkania. W każdym z punktów gwarantujemy najwyższą jakość prowadzonych zajęć. Nasi instruktorzy mają na stałe wpisane w zakresie swoich obowiązków podnoszenie kwalifikacji zawodowych. Na każde szkolenie, bez względu w jakim punkcie szkoleniowym wybierzecie dane szkolenie, dostaniecie niezbędny sprzęt do odbycia zajęć. Naszą filozofią jest to, aby kursant na szkoleniu poznał jak najlepiej różnego rodzaju wyposażenie. Aby po szkoleniu mógł na spokojnie sobie wybrać sprzęt dopasowany do jego ergonomii i stylu pracy. Żaden z rekomendowanych ośrodków nie wymaga zakupu sprzętu, który będzie po raz pierwszy pokazywany na danym poziomie szkoleniowym. Dzięki tym praktykom nasi kursanci unikają nietrafionych zakupów w przyszłości. Oferowane przez nas wyposażenie jest zawsze w bardzo dobrym stanie. Jest to sprzęt nie starszy niż dwanaście miesięcy, a tylko w niektórych przypadkach dwuletni. Po każdym szkoleniu sprzęt jest starannie przeglądany, aby wyeliminować ewentualne uszkodzone elementy. Po ukończonym kursie każdy z uczestników otrzymuje od nas stały rabat na zakup sprzętu w sklepie polski arborysta kropka p l. Serdecznie Was zapraszamy na webinar, który zostanie zorganizowany przez firmę Rojam, w której mieści się jeden z rekomendowanych ośrodków szkoleniowych. Webinar zostanie w całości poświęcony arborystyce. Tak więc jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania dotyczące szkoleń czy sprzętu do pracy na drzewach, chętnie na nie odpowiemy. Pracujcie bezpiecznie. Cześć!